Cześć, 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 witajcie w nowym odcinku! Mój ko- dałem moim koledze nowe pety. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i bla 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 bla. No więc przechodzimy dalej do odcinka.
Ja już na następnym już mam, już mam.
No wiem, kolego, ja wszystko wiem, ja być najlepszy. Ja wszystko wiem. Ale teraz dodali rzeczy? Lecę. Ej, coś się zbagowało. A nie, już się nie zbagowało. Dobra, kolego. Myślę, że będzie dobrze zacząć od tego, że zaczniemy sobie... E, wiesz, że przywaliłem jaś w ziemię. No nie, no nie. Dobra. No wiem, trzy miliony to mało. Teraz potrzebne są rzeczy, które mają pięćdziesiąt milionów, e, kolego. A weźmy, ja będę z każdym tradował. Ile on tego ma? Dawaj mi coś. Ready, oczywiście, że dam. Tak! On mi tego nie da, ale wiem. Wiedziałem, że mi tego nie da. On, on się tylko tak... On się tylko tak... Dobra, nieważne. Dobra, gościu. Skoro tak mnie błagasz, wcale mnie nie błagałeś, ale dam ci pety. Weź sobie. Dobra. Weź sobie pety, gościu. Masz te wszystkie pety, gościu. Ja ich nie chcę mieć, bo są mi niepotrzebne, bo to nie ten event. Ej, kolego. Pamiętasz, jak ci musieliśmy zrobić nowe konto, <laughs> żebyśmy mogli nagrywać ten odcinek? Dobra. Może byś sobie poszedł na jakieś wyspy. Ulepsz sobie w ogóle e, możliwość więcej e, gum, wiesz, no. dziewięć milionów i pięćset cuksów! Jestem bogaty w cuksy, a nawet się nie zaczęło jeszcze Halloween. Chociaż pewnie w tej grze się zaczęło.
Ej, ja nie chcę tych petów, bo mnie zamieszczą.
Co?
No, bo jak ja raz chociaż kliknę, to już.
No wiem, ale sobie kup lepszą y, zapas, lepszy zapas. Skocz sobie na wyspy nowe. Ja sobie w, y, idę na jakąś inną wy-. No właśnie.
Ja skraszowaną grę mogę sześć.
Rainbow kupię sobie. Ej, kolego, teraz mam Rainbowa. pięć tysięcy dostaję. La, łatwo z tobą, kolego. Ej, dodali lepsze jajo. Ulepszyli je trochę.
Ja nie skraszowaną.
Aż piętnaście mamy na legendarnego. piętnaście setnych, fajnie. Potter Pit. No i co chcesz mi dać, gościu? Ja ci dam wszystkie moje najlepsze pety.
Czemu mi się nie chce to załadować? Ja zbieram jak... Kolego, patrz, jaką mam skraszowaną grę normalnie. Ja mam normalnie skraszowaną grę.
Jak mi nie da tego, to, to, to... Wiedziałem, że mi nie da, to, to, to niemożliwe, żeby mi dał. Teraz będzie się ze mnie nabijał jeszcze ten gość. Pewnie będzie mi wchodził i mu i robił te trady. Ale ja już mu nie uwierzę. Leć. Ładnie. Chyba się odbiłem od kolejnej wyspy. Nie? To nie od wyspy. Niestety.
Ja chcę chociaż jedną grę.
No kolego, nie ekscytuj się tak. Bo ci postawię mandat za ekscytowanie się. Nieważne. Kolego, kończymy tym sympatyczny odcinek.